Nie ma tygodnia, żebyście nie pytali o to, kiedy używać nutzen, a kiedy benutzen, czyli niemieckich odpowiedników słów używać czegoś albo korzystać z czegoś. Dlatego w tym odcinku dowiecie się, czym te słowa właściwie od siebie się różnią. Następnie poznacie mnóstwo przykładów i zwrotów z życia. A dla tych, którzy zostaną do końca, będę miał dwa bonusowe czasowniki rozdzielnie złożone z nutzen oraz oczywiście zadanie. Jeśli więc chcesz mówić lepiej po niemiecku, daj łapkę w górę i zaczynamy. Oba czasowniki, nutzen i benutzen, mają na dobrą sprawę takie samo podstawowe znaczenie, czyli używać czegoś czy też korzystać z czegoś. Granica między tymi słowami jest płynna i w wielu wypadkach Niemcy użyją nutzen i benutzen zamiennie. Jednak czasownika nutzen Niemcy będą częściej używać w przypadku rzeczy nienamacalnych, abstrakcyjnych, z których korzystają, takich jak na przykład czas, okazje czy możliwości. Dlatego nutzen usłyszymy w takich wyrażeniach jak die freie Zeit nutzen, korzystać z wolnego czasu, die freie Zeit nutzen, albo die Gelegenheit nutzen, skorzystać z okazji, die Gelegenheit nutzen, czy też die Möglichkeit nutzen, czyli skorzystać z możliwości, die Möglichkeit nutzen. Z kolei czasownika benutzen Niemcy użyją częściej, choć nie tylko w przypadku rzeczy namacalnych, z których korzystają, czyli w przypadku różnego rodzaju przedmiotów, jak w wyrażeniach einen Computer benutzen, używać komputera, einen Computer benutzen, albo ein Auto benutzen, używać samochodu, ein Auto benutzen, a także Messer und Gabel benutzen, używać widelca i noża, Messer und Gabel benutzen. Jeśli pojedziecie do południowych Niemczech, Austrii albo do Szwajcarii, możecie usłyszeć wersję nutzen i benutzen z U umlaut, czyli nützen i benutzen. Słowa te znaczą jednak dokładnie to samo i są tylko regionalnymi wariantami. Tyle, jeżeli chodzi o teorię. A teraz mam dla Was coś znacznie lepszego, mianowicie codzienne, przydatne zdania z nutzen i benutzen. A zaczniemy od benutzen, którego użyjemy, jak wspomniałem, częściej w przypadku różnego rodzaju przedmiotów, czyli rzeczy namacalnych. Na przykład jeśli rozładuje nam się komórka i będziemy chcieli skorzystać z telefonu koleżanki, powiemy: Kann ich dein Handy benutzen? Mein Akku ist leer, czyli czy mogę skorzystać z twojego telefonu? Mój padł, moja bateria jest pusta dosłownie po niemiecku.
Kann ich dein Handy benutzen? Mein Akku ist leer. Gdy będziemy w gościach i będziemy chcieli skorzystać z toalety, możemy zapytać: Darf ich bitte die Toilette benutzen? Czy mogę skorzystać z toalety? Darf ich bitte die Toilette benutzen? A gdy sąsiad będzie chciał pożyczyć od nas samochód, zapyta: Kann ich dein Auto benutzen? Czy mogę użyć twojego samochodu? Kann ich dein Auto benutzen? A jeśli w chińskiej restauracji wolimy skorzystać z widelca i noża zamiast z pałeczek, powiemy: Ich esse ungern mit Stäbchen, czyli nie lubię jeść pałeczkami. Ich esse ungern mit Stäbchen. Ich benutze lieber Messer und Gabel, czyli wolę używać widelca i noża. Ich benutze lieber Messer und Gabel. Benutzen, czyli używać, możemy też słów języka. Na przykład, gdy nie jesteśmy pewni, jak użyć jakiegoś słowa, możemy zapytać naszego niemieckiego kolegę: Wie benutzt man dieses Wort, czyli jak używa się tego słowa. Wie benutzt man dieses Wort? A gdy na co dzień używamy języka niemieckiego, powiemy: Ich benutze Deutsch im täglichen Leben. Używam niemieckiego w życiu codziennym. Ich benutze Deutsch im täglichen Leben. A skoro przy języku jesteśmy, wkładam naprawdę dużo pracy, żeby przygotować co tydzień te darmowe lekcje niemieckiego. I chciałbym, żeby dotarły one do wszystkich osób, które chcą nauczyć się tego języka łatwiej i szybciej. A ty jesteś jedyną osobą, która może mi w tym pomóc. Jeżeli uważasz, że ta audycja może się komuś przydać, udostępnij ten odcinek swoim znajomym. Z całego serca będę Ci za to wdzięczny. My tymczasem przejdźmy do nutzen. Czasownika nutzen użyjemy najczęściej, choć nie tylko, w przypadku rzeczy nienamacalnych, tak zwanych rzeczowników abstrakcyjnych. Na przykład, jeśli wykorzystamy przerwę w pracy, czyli czas, który namacalny przecież nie jest, do zrobienia zakupów, powiemy: Ich habe die Pause genutzt, um einzukaufen, czyli wykorzystałem przerwę, żeby zrobić zakupy. Ich habe die Pause genutzt, um einzukaufen. Czasownika nutzen wykorzystamy też w wyrażeniu eine Möglichkeit nutzen, czyli wykorzystać możliwość. Eine Möglichkeit nutzen. Na przykład ich nutze jede sich bietende Möglichkeit, um Deutsch zu sprechen, czyli wykorzystuję każdą nadarzającą się okazję, żeby mówić po niemiecku. Ich nutze jede sich bietende Möglichkeit, um Deutsch zu sprechen. Nutzen użyjemy także w wyrażeniu die Gelegenheit nutzen, czyli wykorzystać okazję, czy też z okazji skorzystać. Die Gelegenheit nutzen. Na przykład jeśli komuś trafi się jakaś wspaniała, wyjątkowa okazja, na przykład doskonałej pracy z językiem niemieckim, wówczas takiej osobie możemy powiedzieć: Du solltest diese Gelegenheit nutzen, czyli powinieneś skorzystać z tej okazji. Du solltest diese Gelegenheit nutzen. A ponieważ zawsze dotrzymuję słowa, na koniec tego odcinka mam dla Ciebie obiecane bonusowe czasowniki rozdzielnie złożone, w których usłyszysz nutzen. Pierwszym jest abnutzen. Abnutzen znaczy zużyć coś. Na przykład jeśli mamy ulubione buty, które nosimy tak często, że już odpadają nam podeszwy, powiemy: Ich liebe diese Schuhe, uwielbiam te buty, ich liebe diese Schuhe. Aber sie haben sich schon abgenutzt, ale one już się zużyły. Aber sie haben sich schon abgenutzt. Drugim czasownikiem jest ausnutzen. Ausnutzen znaczy wykorzystać coś i słowo to, podobnie jak jego polski odpowiednik, może mieć w niemieckim zarówno pozytywne, jak i negatywne znaczenie. Na przykład jeśli bardzo atrakcyjna dwudziestolatka po uszy zakocha się w majętnym, choć bardzo już leciwym staruszku, niektórzy mogliby nabrać podejrzeń, że sie hat ihn ausgenutzt, um reich zu werden. Wykorzystała go, żeby stać się bogatą. Sie hat ihn ausgenutzt, um reich zu werden. Kochani, ponieważ to praktyka czyni mistrza, pora na zadanie dla Was. Uzupełnij następujące zdanie. Używam codziennie roweru, czyli ich jeden Tag das Fahrrad. Używam codziennie roweru. Ich jeden Tag das Fahrrad. Chcesz nauczyć się niemieckiego, ale masz mało czasu? Spróbuj więc naszej aplikacji Język w 15 minut. To jedyna aplikacja na rynku, w której znajdziesz krótkie, praktyczne lekcje z prawdziwym nauczycielem. Poznasz przydatne zwroty, osłuchasz się z językiem niemieckim, nauczysz się mówić i zapamiętasz z łatwością dzięki inteligentnemu systemowi powtórek. Wejdź teraz na stronę językw15minut.pl i spróbuj naszych darmowych lekcji. Es ist nicht zu wenig Zeit, die wir haben, sondern es ist zu viel Zeit, die wir nicht nutzen. To nie tak, że mamy za mało czasu, tylko że zbyt dużo czasu nie wykorzystujemy. Seneca.